To jest Urząd Miasta. Kto kazał prezydentowi Koszalina wywiesić tę flagę Ukrainy, która czci mordercę Polaków? Kto mu kazał? Bo się może okazać, że winny jest pan woźny, że prezydent zajeżdża od tyłu i powie, ja tej flagi nigdy w życiu nie widziałem, panowie. Widzę ją pierwszy raz. Myślałem, że to flaga Górnego Śląska. Koszalin, Górny Śląsk łączy się, prawda, bardzo łatwo. Tchórzostwo, kunktatorstwo. Tacy ludzie nami rządzą. Tchórze, kunktatorzy i zdrajcy. Oni pójdą na wszystko. Uchwalą każdą uchwałę. Nie wierzycie? Kto uchwalił pandemię w dwa tysiące dwudziestym roku w marcu? Wszyscy posłowie i senatorowie. Wszyscy. Oprócz jednego albo dwóch. Nie liczą się. Wiemy więcej. Przyjdzie jesień, już nas straszą. Mamy być głodni, zziębnięci i biedni. Będziemy łatwiejsi. Wiadomo, że na jesieni pojawiają się katary, grypy, przeziębienia. Normalnie w, tak, w tej szerokości geograficznej jest. Wykorzystują ten wiatr, więc my im mówimy, po dojściu do władzy pozabijamy was za to! Legalnie, z wyrokami sądowymi, bez litości. Ja biorę to na własne sumienie. Potrzebuję tylko waszej zgody na to, że stworzymy prawo, wyciągniemy ich z niebytu i skażemy ich zgodnie z prawem polskim na śmierć. Czy ktoś z was w domu ma pod łóżkiem ukraińską flagę neobanderowską? Nie! Dlatego na waszych oknach ona nie zadyndała. Panie Jedliński! Wisi ta flaga przed twoją willą? A dlaczego nie wisi? Bo wiesz, że w Polsce są Polacy i ty się kurwa ich boisz! Polegniesz na wyborach, nie zostaniesz więcej prezydentem Koszalina. Koszalin jest polskim miastem.